Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. No powiem Wam, że słuchajcie, możliwe, że to nie będzie jedyny filmik, bo coś tam ptaszki mruczą, że być może doczekamy się jakiegoś zwiastuna związanego z kitami. Teraz pytanie, czy to będą dwa kity od razu, czy też podzielą na zasadzie, a teraz damy jeden kit, a teraz damy drugi kit. Nie wiem, nie mam pojęcia, jestem ciekawa, jak to zrobią. Trochę mnie martwi, że znowu kity, no ale nie oszukujmy się. Akcesoria już oficjalnie umarły. Tak, przejęły tą funkcję kity. No i cóż, no trzeba się do tego, że tak powiem, przyzwyczaić. Mówiąc o przyzwyczajeniach, no dzisiejsza budowla to jest całkowite moje wyjście ze strefy komfortu, ale wam powiem, jest bardzo ogromne wyjście ze strefy komfortu, ponieważ po pierwsze, zgubiłam swój notes, gdzie spisywałam wszystkie wasze pomysły i muszę od nowa przejrzeć komentarze. A że trochę się działo w ostatnim czasie, no jak wiecie, mam sporo kotów na tym czasie i one, jakby nie patrzeć, pochłaniają mi bardzo dużo czasu. <laughs> Chciałam powiedzieć, że tego wolnego, ale już chyba nie wiem, co to jest do końca wolny czas. Ale tak, mając kota na kolanach, jednego, drugiego pod pachą, dałam radę wybudować to, co widzicie na ekranie. I tak, muszę spisać od nowa wasze pomysły, ale jeden mi zapadł w pamięci. Otóż chodzi o wybudowanie czegoś w stylu Art Deco. Słuchajcie, to było trudne. Serio, no bo może tak najpierw powiedzmy o tym, co to jest Art Deco, bo Art Deco to ładnie brzmi. Art Deco no to jest taki styl w architekturze, malarstwie, w grafice, a przede wszystkim w architekturze wnętrz, no, który powstał i był popularny w okresie międzywojennym, czyli tam 1919-1939. I powiem Wam, że to była sztuka, to jest obecnie nadal sztuka, która o dziwo nie jest dla każdego, ale bardziej nie dlatego, że mamy jakieś ograniczenia, bo uważam, że ludzie nie mają ograniczeń, sami sobie je narzucamy, tylko chodzi o to, że rzeczy stworzone w stylu Art Deco no, musiały być zawsze perfekcyjnie wykonane, no i z bardzo dobrej jakości materiałów, czyli złocone brązy, hebany, kość słoniowa, marmury, wiecie, wszystko takie na wypasie. Tak więc jeżeli kojarzycie takie stare filmy, bardzo często nieme, czarno-białe, no to najczęściej tło jest właśnie w tym stylu Art Deco, bo nie oszukujmy się, okres międzywojenny to też było rodząca się produkcja taśmowa, ale i też mass media. No, Wcześniej to była gazetka albo konny, jakiś telegramik, na tym koniec, a okres międzywojenny, no to po prostu rozkwitał. Mogłabym powiedzieć, że zaczęło się planowanie Facebooka. Gdyby nie fakt, że pomysłodawca Facebooka jeszcze nawet ojcu, dziadkowi chyba, nawet nie przeskakiwał z jajka na jajko. W każdym razie tak, Art Deco jest sztuką dość osobliwą, wykorzystuje bardzo, bardzo dużo różnego wzornictwa i jest sztuką, która łączy tą przeszłość, wiecie, ten taki przepych przeszłości z nowoczesną formą, jakby to nie brzmiało. Dla mnie ta forma średnio przemawia, co nie zmienia faktu, że to było bardzo ciekawe wyzwanie. Jeszcze coś na pewno w tym stylu wybuduję. Może nawet będę dekorować, ponieważ bardzo mi się w tym stylu Art Deco podoba to połączenie kolorystyki z wzornictwem i właśnie z tymi materiałami, bo tam jak drewno się używa, to to drewno musi być na wypasie. Jak tam się metalu używa, to też ten metal musi być na takim wypasie, wiecie, to musi być wszystko na takim wypasie. I mam nadzieję, że w sumie z takim wypasem udało mi się zrobić dzisiejszą budowlę. Jakby co, jest ona w Oazie Zdrój i oczywiście będzie, a nie, widzicie, już jest do pobrania w galerii ID irse88. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No i sobie trochę pościągacie. Jest grywalna, na tyle, ile mi się udało sprawdzić. No i zrobiłam ją po to, żeby była właśnie tak pod rodzinkę. No pod rodzinkę, 2 plus 3. Czy mi się udało, czy nie? No ilość łóżek się zgadza, są dwie łazienki, jest kuchnia całkiem duża, którą robiło mi się bardzo przyjemnie, tylko że w salonie nie ma telewizora. Tak, bo są pewne style, że jak buduję czy coś, to po prostu telewizor mi nie pasuje. Też nie ma komputera, ale no, simy mogą sobie teraz laptopy nosić, że tak powiem, u siebie w kieszonce, więc jaki problem. Włożę do wyposażenia i będzie cały zadowolony. Ale powiem Wam, że Art Deco styl w Simsach można odhaczyć i mieć wybrane rzeczy, które są w tym stylu. I powiem Wam, nie do końca wiem, czym się twórcy kierowali, ponieważ dużo rzeczy, które akurat do Art Deco bardzo pasują, no cóż, nie były oznaczone. No bo cały czas mi oznaczało, że styl Art Deco to jest taki, który był dodany w... Ojej, patrzcie, no teraz o tym magii zapomniałam. Jak się nazywał? Kraina magii, no patrzcie, no skleroza nie boli, ale czasami, słuchajcie, przeszkadzam. Powiedziałabym, że to od masła, no ale patrząc, jakie są ceny masła, to nie od masła. W każdym razie tak, dużo rzeczy, które pasują do Art Deco, nie są wyszukiwane jako Art Deco. Nie wiem czemu. Może to jest jakaś losowość, może to jest jakieś wewnętrzne otagowanie, może po prostu No cóż, no je ma trochę inną definicję art deco niż ma Wikipedia i niż ma Pinterest, który został przeze mnie bardzo mocno zmolestowany. Słuchajcie, jak ja męczyłam tego Pinteresta oglądając. I patrzyłam na te piękne kolory wykorzystane i jak bardzo byłam zła, że niektóre rzeczy właśnie no, nie są w takiej kolorystyce. Znowu biały nie jest biały, biały ma wszelkie odcienie, tak samo czarny, tak samo różne brązy, więc no ale to jest urok Simsów czwórki, no nie oszukujmy się, dużo im wybaczamy, więc na pewne rzeczy też można przymknąć oko. Tak, nadużyłam też tego kitu, w którym są żyrafy, wszystkim pamiętny, dziwny paw, więc tak, te maksymalne wnętrza też poszły w ruch. I powiem Wam, zrobiłam trochę customowe obrazy. Bardzo duże słowo customowe, po prostu wykorzystywałam toolsa i wykorzystałam ramy, a wnętrze tak sobie zastąpiłam. Tak, bo jednak ładne ramy, takie dekoracyjne, no mnie się to podobało, mnie się to po prostu podobało. Mam nadzieję, że Wam też się to wszystko spodoba. Ogólnie chyba bym osobiście zwariowała w takim domu, bo ilość zakamarków, które mogą się kurzyć, już nie mówię o kolorystyce, bo krem z czerwienią zrobiłam tak, na początku miało być złoto z granatem i ciemne drewno, ale jak zaczęłam robić w tym kierunku, to stwierdziłam, że to tak trochę ciężko jest i chciałam zrobić mimo wszystko domek, który się przyda do grania i nie będzie aż tak męczył. A że rzeczy z nowego dodatku licealne lata bardzo pasują do tego stylu, no to słuchajcie, no grzechem by było nie wykorzystać, tak. Ale wracając, odzwariowałabym w tym domu, bo mówię, ilość zakamarków, gdzie może się zbierać wredny kurz, na tych listwach, nie listwach. O matko, ja bym tylko chodziła, nic tylko bym chodziła ze ściereczką, serio. Osobiście uważam, że sprzątanie jest jedną z najfajniejszych i najgorszych rzeczy. Dlaczego? Otóż bałagan robi się sam. My po prostu spojrzymy i ten bałagan przychodzi automatycznie. Odłoży się tylko klucze, wchodząc do domu, nie odłoży się ich w odpowiednie miejsce i już z automatu brudzą się wszystkie naczynia w kuchni, pranie wylatuje z pralki, w moim przypadku koty nagle biją się w wojnę na żwirek, coś w tym stylu, wiecie, klocki lecą i tak dalej, i tak dalej. Co nie zmienia faktu, że chyba Art Deco jest dość ciężki w utrzymaniu porządku, ale dlaczego też porządek może być bardzo satysfakcjonujący? Bo jest to rzecz, którą robimy i widzimy rezultat od razu. Tak, to jest jedna z tych rzeczy, gdzie rzeczywiście widzimy, co robiliśmy, nasze dzieło od razu. To jest trochę jak z pieczeniem ciasta, tylko że ciasto wchodzi w poślady i mimo wszystko trzeba na nie czekać ze 2 godziny albo godzinę, zależy jeszcze jakie ciasto, żeby się urosło, czy też wypiekło i tak dalej. Gotowanie to bardzo szybko znika.
Mi bardzo duża szkoda, ale no zostają po gotowaniu duże <laughs> wspomnienia bardzo często w postaci właśnie dodatkowych cyfr na wadze. Tak. Jeżeli chodzi o kuchnię w tym budynku, budowli, na początku miałam ochotę użyć kabin z podstawki, a potem sobie przypomniałam, że przecież są piękne, zielone kabiny z wampirów. Słuchajcie, to są naprawdę bardzo ładne kabiny i ja ubolewam, że one mają tylko 3 słocze kolorystyczne. Serio, niektóre rzeczy są tak bardzo ładne i tak by się im bardzo, bardzo przydało, żeby były po prostu w innych kolorach, a nie są. Złe IE po prostu. No po prostu złe IE. Ale trzeba im przyznać, że czym nowsze dodatki, tym są bardziej dokładnie zrobione. Więc chwała im, klaszczemy, jej, wszyscy klaszczą ręce do góry. Są zrobione, ale to pewnie też zasługa tych wszystkich moderatorów, których zatrudnili. I powiem wam, że to jest takie całkiem ciekawe, bo można powiedzieć, że IE w pewnym stopniu wygrało wojnę z modami dzięki temu, ponieważ najlepszych zatrudnia, więc może wydawać kity, a kity, jakby nie patrzeć, są w cenach bardzo często abonamentu na Patreonie. I czy to dobre posunięcie? Na pewno dobre, jeżeli chodzi o biznes, no marketing. Jak nie wiemy, co ma się zgadzać, to zawsze ma się zgadzać kasa, nie? Zawsze chodzi o kasę. I tak, jeżeli chodzi o marketing, to bardzo dobrze. W sumie ja właśnie nie używam CC, więc dla mnie to taka trochę rybka, ale cieszę się o tyle z tych kitów, że właśnie no nie używam CC. Tak. I żałuję, że nie używam CC, ponieważ widziałam ostatnio bardzo ładne kafelki, które by świetnie się sprawdziły w tym domku. Taką jodełkę ciemnozieloną. Jaka piękna kolorystycznie. To jest właśnie to, nad czym ubolewam. Tak, te kolory. Chociaż, słuchajcie, nie marudźmy, cieszmy się z tego, co mamy. Mogło być zawsze gorzej. Hehe. No, mogliby wrócić zawsze do jedynki, chociaż jedynka tak się nie bawiła za bardzo z człowiekiem, jak chodzi o alkohole, o tańce na rurze i innych tego typu rzeczy. A w klatkach, tam były wkladki, było łóżko miłości. Tak, ale tam się jakoś tak z człowiekiem, no... Nikt nie bawił i nie przejmował się jakimiś uczuciami, jakimikolwiek uczuciami użytkowników. Ale to były takie czasy, gdzie pewne żarty, które wchodziły wtedy w komediach różnych, no dzisiaj by nie przeszły. Po prostu by nie przeszły. Tak, góra. No jedna łazienka z monstrualnie wielkim pokojem rodziców. Jakoś tak ułożyłam, ale stwierdziłam, że dzieciaki mają na dole łazienkę, jak najbardziej mogą z niej korzystać. Jest też całkiem sporo. Ogólnie to chyba są jedne z większych łazienek, które zrobiłam dotychczas, bo najczęściej robię łazienki 2 na 6, 2 na 3, czyli z 6 kratek. No i w tym stylu po prostu dalej lecę.
Tak. Tak też zrobiłam, przy czym na dole jest jeszcze połączona z pralnią. I tak się zastanawiam, czy jest jeszcze jakiś taki ciężki styl, który mogłabym spróbować zrobić. No chyba ten art deco to jest jednak najcięższy. No jeszcze wchodzi lata 60., 70., jeszcze lata 50., kiedy wiecie, no wszystko zaczynało się z dużą ilością plastiku, no to też mogłoby być dość ciekawe. Już robiłam na kanale taki typowo disco apartament, więc odsyłam w razie czego do archiwalnych filmików. Chyba nawet powinno być w apartamentach. Mamy playlistę z apartamentami? A nie, z renowacjami. Apartamenty najczęściej do renowacji trafiały. To tam powinno być takie disco disco. O, tak. I lustra, które też bym dostała, po prostu nie wiem, czego bym dostała, jakbym miała takie lustra z kawałków. Wygląda to fenomenalnie, elegancko, estetycznie, a potem to człowiek musi myć. I ta cisza była bardzo, że tak powiem, no cóż, chyba wyraziła wszystkie moje emocje. Tak. Dlaczego ogólnie czerwony? Może dlatego, bo najwięcej budowli robię, no cóż, najwięcej budowli robię niebieskich, zielonych o dziwo, mimo że uważam, że zielony kolor jest jednocześnie najbardziej niewdzięcznym i wdzięcznym kolorem. I tak, i stwierdziłam, że czerwonego dawno nie było. Czerwony, no, pasował mi w sumie i tak wyszło. No i udało mi się wreszcie wykorzystać tapetę z tygrysami. Nie wiem, czy to jest dobry wybór dla dzieci, ale tak sobie pomyślałam, dzieci lubią zwierzątka. Ja osobiście bardzo lubiłam tygrysy i wszystkiego rodzaju zwierzątka i nadal mi to, że tak powiem, we mnie siedzi wewnętrzne dziecko. I stwierdziłam, że nie będę tego unikała. A przy okazji tapeta ma bardzo ładne fioletowe wykończenie w postaci tych ładnych liści, więc stwierdziłam, że jak najbardziej będzie pasować. No i pokój nastolatki. Trochę wyszedł mi minimalistyczny, na tyle, na ile art deco pozwala i pozwala bałagan nastolatki, ale stwierdziłam, że to będzie młoda, przyszła artystka. Po prostu tak sobie ubzdurałam jakieś tam fabularnie, ponieważ zawsze jak buduję, tam idzie jakaś fabuła, no to że właśnie artystka, trochę malowanie, trochę makijaż, że idzie właśnie w tym kierunku. Tak. No i tutaj jestem ciekawa, co dodadzą w nowym kicie, jeżeli chodzi o cas dla dzieci. No bo ten budowlany, no to wiem, że to będzie coś związanego z pustynią, co też jest bardzo interesujące i ciekawe. Może da radę w tym momencie coś zrobić, jakiś kurort w Oazie Zdrój, bo jakby nie patrzeć, to jest takie miejsce trochę pustynne i może tutaj się uśmiechną i pokłonią właśnie do tego. Ale to zobaczymy. Jeżeli będzie zwiastun jeszcze dzisiaj, będą jakieś informacje jeszcze dzisiaj, no to obserwujcie społeczność. Może jeszcze shorta nie zrobię jeszcze, ale dojdę do tego, słuchajcie, dojdę do tego. Może też będzie jakiś tam krótki filmik, jeżeli będzie zwiastun. No ale to wszystko, słuchajcie, pokaże nam czas.
Bardzo dziękuję, że ze mną jesteście, bardzo dziękuję, że ze mną przetrwaliście dzisiejszy filmik. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i oczywiście komentowania. Przypominam też, że samiec zaczął prowadzić nowe wyzwanie, które ja osobiście bardzo mi się podoba. No i mam nadzieję, że będzie na społeczności dawał kolejne zasady do kolejnych pokoleń. No i żeby w tym wytrwał, bo powiem Wam, montowało mi się to całkiem przyjemnie. No nic, trzymajcie się, buziaki, pa pa.